Cześć! Zrobimy dzisiaj kulki ziemniaczane jako dodatek do obiadu albo pyszną przekąskę. Co będziemy potrzebować? Dokładnie będzie wszystko w opisie, ale tutaj mamy na pewno, mam już ugotowane w mundurkach ziemniaki, tak ugotowane, będziemy tutaj jajka, mąkę, cebulę, pieprz, sól, gałkę muszkatałową, natkę pietruszki i to wszystko.
I tłuszcz.
A, i tłuszcz, tak. A zaczynamy od tego. Ja najpierw ugotowałem ziemniaki. Jak nie masz ugotowanych, ugotuj ziemniaki albo zostały Ci może od obiadu wczorajszego. Wykorzystaj je, bo szkoda wyrzucić. Ja teraz przesmażę cebulę na tłuszczu, pokroję ją drobno. Posiekajmy drobno cebulkę, przesmażymy ją tak, żeby była zarumieniona. Na patelnię dajmy tłuszcz, olej słonecznikowy albo jakiś inny tłuszcz. Ja daję oliwę z oliwek, nie za dużo. No chodzi o to, żeby po prostu tylko przesmażyć cebulę. Pokrojoną cebulę dajmy teraz na patelnię. Ładnie skwierczy, czyli tłuszcz jest wystarczająco nagrzany. Dajmy szczyptę soli z pieprzem. Cebula się szybciej zeszkli. Zamieszajmy. No i tak musimy ją po prostu przesmażyć, żeby była lekko taka brązowawa. Tak. Cebula się smaży, a my weźmy się za ziemniaczki. Te ziemniaki są ugotowane, także powinno to nam pójść bardzo sprawnie. Obieramy ziemniaki i dajemy tutaj do miski. O, może tak. Ziemniaki mamy obrane. Możesz je zmielić maszynką, bo do takiej ilości mi się nie chce po prostu brudzić maszynki. Ja je przeszturam i tak też będzie dobrze. Możesz zagnieść widelcem, możesz przetrzeć przez sitko, jak masz metalowe sitko. Ja je zagniotę, też będzie ok. Do ziemniaków dodajemy cebulkę. Tak, razem z tym tłuszczem. Tutaj po prostu ta cebula i tak wypiła ten tłuszczyk. Tak ma być. Dajmy pół szklanki mąki, ale przez sitko. Zróbmy, żeby nie miały grudek. Mąka nie miała grudek. O. 2 jajka.
Dajmy łyżeczkę taką płaską pieprzu z solą i pół łyżeczki to jest gałka muszkatołowa. Tak, pół łyżeczki, o. Tak będzie ok. Teraz dodajmy do tego jeszcze natkę pietruszki. I dajemy natkę pietruszki posiekaną. Teraz dokładnie wymieszajmy całe ciasto. Dokładnie, żeby wszystkie składniki ładnie się wymieszały. Posyp półmisek mąką. Tu będziemy kłaść gotowe już kulki ziemniaczane. Pamiętaj też, jak będziesz miał za rzadkie ciasto, po prostu dosyp mąki. Jeszcze dosyp mąki tak, żeby było tak ciasto, żeby odchodziło od ręki. Tak przygotowane ciasto posyp delikatnie mąką na górę i robimy kulki. Nie rób jakichś wielkich, dlatego że później przy smażeniu na głębokim tłuszczu one w środku będą, no, niby to są ziemniaki ugotowane, czyli nie muszą ten, ale tam jest mąka też surowa, czyli to nie zdąży tak się dobrze wypiec. Mniejsze po prostu będą chrupkie na zewnątrz, a w środku będą takie smaczne. Naprawdę świetne, świetna zakąska,
Przekąska.
przekąska, o. Przekąska, dokładnie. Przekąsić, zakąsić.
Zastępują często frytki i zaskakują gości.
Smakiem. Tak. I wrzucamy nasze kulki na tłuszcz podgrzany. Staraj się nie za mocno podgrzewać. Jak masz frytkownicę, to na jakieś 160 stopni. A jak nie możesz ustawić, to w skali 1 do 9 na 7 mniej. Fajnie.
Nasze kulki ziemniaczane, tak jak widać, są już gotowe, idealne. Dajemy je na papier, na ręcznik papierowy, tak żeby trochę ten tłuszcz odsączyć. Zobaczcie, naprawdę wyglądają świetnie. Zaraz będziemy smakować, jak to smakuje, ale najpierw rzucę następną partię.